Jest prawdopodobieństwo, że właśnie w tym momencie we Włoszech zadrżała gdzieś ziemia. W ostatnich trzydziestu dniach odnotowano w Italii prawie tysiąc trzysta trzęsień ziemi. Włoskie sejsmografy uruchamiała się średnio czterdzieści razy na dzień. Doskonała większość z nich nie przekraczała dwóch stopni w skali Richtera. Drgania skorupy ziemskiej były niewielkie, człowiek nie musiał być nawet ich świadomy. Większość, choć nie wszystkie. trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Neapolu i okolicach doszło do trzęsienia ziemi o magnitudzie cztery i sześć dziesiątych. Według danych Narodowego Instytutu Geofizyki i Wulkanologii, El Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia, od stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku we Włoszech wystąpiło ponad siedemdziesiąt dwa tysiące trzęsień ziemi o magnitudzie dwa i większej. W ciągu tego ćwierćwiecza zdarzały się silne trzęsienia ziemi między innymi. We wrześniu dwa tysiące drugiego roku na Morzu Tyrreńskim na północ od Palermo siła pięć i sześć dziesiątych. W kwietniu dwa tysiące dziewiątego roku w Abruzji siła sześć kropka jeden sześć kropka trzy. W październiku dwa tysiące szesnastego roku w Nursji siła sześć i pięć dziesiątych. Największe trzęsienia ziemi we Włoszech. Ostatnie z wyżej przywołanych trzęsień ziemi było najsilniejszym we Włoszech od ponad trzech dekad lat. Jednak na liście kataklizmów tego typu znajdują się jeszcze potężniejsze zjawiska. Trzęsienie ziemi na Sycylii w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym trzecim roku objęło również Maltę, pochłonęło około sześćdziesiąt tysięcy ofiar. Trzęsienie ziemi w Kalabrii w tysiąc siedemset osiemdziesiątym trzecim roku śmierć poniosło kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Trzęsienie ziemi w Bazylikata, południowe Włochy, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku ponad dziesięć tysięcy ofiar. Trzęsienie ziemi w region Cieśniny Mesyńskiej i w samej Mesynie w tysiąc dziewięćset ósmym roku zginęło ponad osiemdziesiąt tysięcy osób, być może sto tysięcy. Trzęsienie ziemi w Avezzano, Abruzja, w tysiąc dziewięćset piętnastym roku ponad trzydzieści tysięcy ofiar. Kto się tu urodził lub zdecydował osiedlić, musi mieć wrodzone czy nabyte poczucie kruchości ziemi i ludzkiego życia, pisał Gustaw Herling-Grudziński o rejonie Neapolu, z Wezuwiuszem, z polami flegrejskimi, które są niczym drzemiący superwulkan. Słowa pisarza można jednak w jakiejś mierze odnieść do całej, poddanej drganiom, włoskiej krainy. Trzęsienie ziemi przeciwnik bez twarzy. Ogólna przyczyna tych zjawisk jest znana, Włochy powstały na terenie aktywnym sejsmicznie. Italia ze swoją mierzoną w zaledwie tysiącach lat historią, ze swoimi zabytkami, skarbami sztuki, miastami pełnymi słońca leży w miejscu, gdzie od pięćdziesięciu milionów lat następuje kolizja płyty afrykańskiej z płytą eurazjatycką. Ta pierwsza wsuwa się pod drugą, mówią naukowcy, w tempie około czterech do dziesięciu milimetrów na rok. Ale w obliczu katastrof taka odpowiedź, chłodna i naukowa, może człowiekowi nie wystarczyć. Zwłaszcza w obliczu tego typu katastrof.
Gustaw Herling-Grudziński, pisarz, który po drugiej wojnie został na emigracji i na kilkadziesiąt lat związał się z Neapolem, mówił, że trzęsienie ziemi to doświadczenie nieporównywalne z niczym. W czasie terremoto, W E U. Trzęsienie ziemi, tłumaczył autor Innego Świata w rozmowie z profesor Włodzimierzem Boleckim, człowiek staje w obliczu sił, których nie rozumie, wobec przeciwnika, któremu nie można zajrzeć w oczy. Niewidzialnego, nieobliczalnego, atakującego nagle, ślepo, w przeciągu sekund. Herling-Grudziński, żołnierz, uczestnik bitwy pod Monte Cassino pisał, że wojna w jakimś sensie oswoiła człowieka z widokiem zburzonych miast, z widokiem strasznych cierpień. Dlaczego zatem, zastanawiał się, widok zniszczonej w kilka sekund wioski był tak przejmujący? Czy chodziło tu o tę grozę niewidzialnego przeciwnika? Ktoś, kto doświadczył trzęsienia ziemi, podkreślał pisarz, będzie na zawsze nim naznaczony. Zwłaszcza jeśli katastrofa ta zabrała mu bliskich, zburzyła dotychczasowy świat. Jako przykład na to Herling-Grudziński przywoływał historię Benedetta Crocego, filozofa, a prywatnie swojego teścia. Benedetto Croce. Ocalały spod gruzów. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku Benedetto Croce miał niespełna szesnaście lat, przebywał wraz z rodzicami i siostrą na wyspie Ischia w Zatoce Neapolitańskiej. dwudziestego dziewiątego lipca wieczorem, kiedy po kolacji wszyscy siedzieli w pensjonacie, w pokoju z tarasem, nagle zatrzęsła się ziemia. Przeciągły huk, runięcie ścian. Ojciec zdążył zerwać się z krzesła. Siostra zdążyła schronić się w objęcia matki. Benedetto instynktownie wyskoczył na taras. To go uratowało. Chłopca odkopano po dwudziestu czterech godzinach spod gruzów. Kilka dni potem odnaleziono, już martwych, jego ojca i siostrę w objęciach matki. Do końca życia, opowiadał Herling-Grudziński, Croce miał podczas dłuższej rozmowy coś w rodzaju zatrzymania. Momentu zatrącenia się w myślach, oderwania od tu i teraz, zawieszenia wzroku w próżni. Zapewne w dużym stopniu trzęsienie ziemi zaostrzyło jego pesymistyczne spojrzenie na świat, mówił o tym wielkim włoskim myślicielu jego polski zięć. Trzęsienie ziemi i pytania ostateczne. Herling-Grudziński wspominał również swoje pierwsze trzęsienie ziemi przeżyte we Włoszech. Siedziałem w fotelu i nagle jak gdyby ugięły się ściany pokoju. W innym miejscu dodawał, że podczas bezsennych nocy, wspominając podróż w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku do dotkniętej trzęsieniem ziemi Lukanii, uświadomił sobie jedno. Że noc zdaje się potęgować grozę trzęsienia ziemi. A groza ta stawia człowieka wobec pytań ostatecznych. Te pytania powstają, bo człowiekowi mogą nie wystarczać odpowiedzi nauki o genezie tych katastrof. Te pytania powstają, bo jak pisał Herling-Grudziński, podczas trzęsienia ziemi człowiek jest starty na proch jednym uderzeniem nieznanej ręki. Ale czyja to ręka? Dlaczego uderza? Czy jest w tym jakiś sens?
Jak pokazuje historia kultury, pytania te uderzają zdwojoną siłą zwłaszcza wtedy, gdy trzęsienie ziemi dotyka, dosłownie, sfery sakrum. W tym trzęsieniu ziemi przemówił Bóg. pierwszego listopada tysiąc siedemset pięćdziesiątego piątego roku, w Dzień Wszystkich Świętych, kiedy mieszkańcy Lizbony zebrali się w licznych świątyniach na nabożeństwa, portugalską stolicę dotknęło straszliwie w skutkach trzęsienie ziemi. Dlaczego Lizbona, pytała po tym, przerażona skalą zniszczeń, ówczesna Europa. Wolter, francuski filozof, napisał wtedy poemat o zagładzie Lizbony, w którym nie po raz pierwszy i nie po raz ostatni w historii europejskiej kultury pytał o metafizyczny sens tego typu wydarzeń. Podważał światopogląd tych, którzy próbując pogodzić obecność zła i cierpienia z ideą dobrego i wszechmocnego Boga, twierdzili, że żyjemy, mimo wszystko, na najlepszym z możliwych światów. Po trzęsieniu ziemi w Messynie w tysiąc dziewięćset ósmym roku, jednej z największych naturalnych katastrof w dwudziestym wieku, również podniosły się pytania o sens lub jego brak tego typu zjawisk. W tym trzęsieniu ziemi przemówił karzący Bóg, pisał K S Ignacy Harszewski w publikacji Bóg przed sądem świata. Wobec gruzów Messyny, tysiąc dziewięćset dziewiąty rok. Skoro sprawił to Bóg za pośrednictwem podziemnych i nadziemnych potęg przyrody, tedy musi w tem być dobro wyższej kategorii. Moment zwątpienia we wszystko. Idźmy dalej ku bardziej współczesnym nar i źródłom. Gustaw Herling-Grudziński osnuł swoje opowiadanie Grazi wokół trzęsienia ziemi, które dotknęło w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku region na południe od Neapolu, z epicentrum w mieście Eboli. Doszczętnie zniszczona wówczas została wioska Torre Alta. Z tysiąca pięciuset mieszkańców tej miejscowości zginęło około sześćset, spod gruzów wydobyto około pięćset ciał. Ponad sto osób zmarło pod gruzami miejscowego kościoła w momencie wstrząsu trwało wieczorne nabożeństwo. Z biorących udział w obrzędzie, tak przynajmniej to relacjonuje narrator opowiadania, ocalała jedynie ośmioletnia Kenczete, która bawiła się na schodach kościoła. W gruzach pisarz umieścił między innymi scenę, podczas której Kenczete odwiedza wraz z ojcem prowizoryczny cmentarz, oddają hołd bliskim, których zabrało trzęsienie, babcia, matka, dwóch braci dziewczynki. Andiamo, Kenczete, andiamo, figlia mia, Dio non ce, w e. Chodźmy, Kanczetou, chodźmy, moja córko, Boga nie ma, wykrzyknął w opowiadaniu ojciec do ocalałego dziecka. Zapisałem ten okrzyk jakiegoś mężczyzny, który stanął wobec siły naprawdę nieznanej, tłumaczył Gustaw Herling-Grudziński w książce Rozmowy w Dragonei. Jak mówił, szok po trzęsieniu ziemi przeciwnika atakującego na oślep, o nieznanej twarzy podcina tradycyjną wiarę. To jest moment zwątpienia we wszystko. Tragedia w Ortucchio, zginęło czterysta dwadzieścia pięć kobiet. Przenieśmy się na mapie Włoch na północny wschód od Rzymu, do miasta L'Aquila.
W mojej książce W cieniu Gran Sasso opisuję odbudowę stolicy Abruzji, El Aquili, po trzęsieniu ziemi, które miało miejsce w roku dwa tysiące dziewiątym, opowiadał w radiowej dwójce eseista Piotr Kępiński. Zginęło tam wtedy trzysta dziewięć osób. Miasto zostało totalnie zburzone. To znaczy nie został oszczędzony żaden budynek. To była wielka tragedia. Przed trzęsieniem ziemi El Aquila była naprawdę jednym z piękniejszych włoskich miast, przepięknie położonym, z fantastycznym widokiem na Grand Castle. Wielki ośrodek uniwersytecki i cała masa zabytków. To wszystko runęło w ciągu kilkunastu sekund. W cieniu Gran Sasso Piotr Kępiński przytaczał również tragiczne historie ze wcześniejszego, jeszcze większego terremoto, które nawiedziło Abruzję w tysiąc dziewięćset piętnastym roku i zabiło ponad trzydzieści tysięcy ludzi. W Ortucchio niedaleko Peściny zginęło wówczas pod gruzami, w trzydziestu sekund, czterystu dwudziestu pięciu kobiet. Uczestniczyły w porannej mszy kończącej rekolekcje. Przeżyła tylko jedna kobieta, staruszka, która stała najbliżej drzwi. W miasteczku zostali osieroceni mężczyźni, w czasie trzęsienia ziemi pracowali, od wczesnych godzinach rannych, na polach. Klęczą przed fasadą, za którą niczego nie ma. Ostatnia stacja, Nursia, Norcze, w Umbrii, rodzinne miasto święta Benedykta, patrona Europy i jego siostry, święta Scholastyki. trzydziestego października roku dwa tysiące szesnastego roku w Nursji po siedmiu rano zatrzęsła się ziemia. Podziemne ognisko trzęsienia, zwane hipocentrum, epicentrum to jego nadziemny odpowiednik, znajdowało się na głębokości dziesięciu kilometrów. W wyniku wstrząsów zawaliła się między innymi Bazylika Święta Benedykta, świątynia ta została już uszkodzona w trakcie wcześniejszego, sierpniowego trzęsienia. Pamiętam, włączyłem telewizor. Wcześniej były wstrząsy, więc tam telewizja włoska już była obecna i relacjonowała prawie na żywo wszystko, co tam się dzieje, wspominał w radiowej dwójce Jarosław Mikołajewski, poeta, eseista i tłumacz, autor między innymi książki Terremoto, poświęconej trzęsieniu ziemi z dwa tysiące szesnastego roku. I pamiętam, że ludzie wybiegli ze swoich domów, biegli przez Grazi. Klękali przed bazyliką, tylko nie zorientowali się, jeszcze nie widzieli, że klęczą przed fasadą, za którą niczego nie ma. Nie wiedzieli, że tą fasadą nie ma nic. To był obraz jak z Felliniego, obraz apokaliptyczny. Jarosław Mikołajewski pojechał później do miejsc zniszczonych trzęsieniem ziemi, do Nursji, ale i do górskiego Castelluccio czy do Amatrice. Wyobraźmy sobie belkę stalową, którą widzimy podczas konstruowania domów. Jeżeli zobaczymy taką belkę, ale poskręcaną wielokrotnie na różne sposoby, to po prostu możemy sobie wyobrazić, jaka tam siła przeszła, opowiadał Jarosław Mikołajewski. To było coś strasznego. Obraz tych belek, tych gruzów między nimi, mi się pluł. Po prostu się popłakałem. Bo pomyślałem o wielu rzeczach, które zostały tak zniszczone. Poszczególnych życiach ludzkich, które gdzieś tam zostały w jednym momencie ucięte.
Heroizm. Nadzieja. Braterstwo. Jaką postawę zachować wobec tego typu kataklizmów? Jakie znaleźć odpowiedzi na pytania ostateczne? Jak nie dać się zwątpieniu we wszystko? Nie było dla Abruzyjczyków innej możliwości aniżeli odbudowa. I trzeba powiedzieć, że wykazali się heroizmem, mówił Piotr Kępiński. Choć jak przyznał, kiedy zobaczył zniszczoną L'Aquilę, na początku nie wierzył, że odbudują to miasto. Naprawdę wydawało mi się, że to jest po prostu niemożliwe. Każda kamienica została albo zrujnowana, albo ściany były popękane, albo ulice były wręcz wybrzuszone. To był obraz apokaliptyczny. Niemożliwa jest do zagojenia, pisał z kolei Gustaw Herling-Grudziński, rana, jaką pozostawia terremoto. Ale dopowiadał utożsamiany z autorem narrator opowiadania Grazi, ostatnim słowem człowieka na miażdżące nieszczęścia nie musi być rozpacz. Istnieje w nas, czytamy u Herlinga, niezniszczalne twarde jądro i jest nią nadzieja. Boskie jest w nas tylko to. Siła nadziei, którą wyraża nawet, a może tym gwałtowniej siła rozpaczy. I ostatni głos. Nikt trzęsieniu ziemi nie jest winny. Ale winni jesteśmy chyba tej ciszy, która jest potem, podkreślał Jarosław Mikołajewski. Ta cisza to brak współczucia, brak adekwatnej reakcji na cierpienie innych. Pomyślałem sobie, że po prostu za mało na siebie nawzajem patrzymy. Za mało się przejmujemy własnym losem, mówił. A te wszystkie pytania, które po trzęsieniu ziemi sobie stawiamy, prowadziłyby nas do tego, czego tak naprawdę nie chcemy, do braterstwa. Jest coś takiego jak poczucie przyjaźni i braterstwa, które jest ponad wszystkim. Mam wrażenie, że kiedy się cofniemy w historii chrześcijańskiej i archaicznej, dojdziemy tylko do jednego momentu, do wspólnoty losu. Marek z Louvois, K S Info.